W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Rozważania tej drogi krzyżowej ofiarujemy za kapłanów, za Kościół Chrystusowy, za ludzi chorych, cierpiących, konających, szczególnie za nawrócenie grzeszników, za którzy są z dala od Boga, którzy są w zagrożeniu utraty życia wiecznego, są w zagrożeniu potępienia, za dzieci, młodzież, za wszystkich ludzi, którzy potrzebują pomocy, ratunku Bożego Miłosierdzia. Duchu Święty, przyjdź, umocnij nas, daj nam wniknąć w głębie tajemnicy męki i śmierci Jezusa Chrystusa.
Któreś za nas cierpiał.
Stacja pierwsza. Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Piłat, chcąc uwolnić Jezusa, ponownie przemówił do nich, lecz oni wołali: ukrzyżuj, ukrzyżuj Go. Cóż on złego uczynił? Nie znalazłem w nim nic zasługującego na śmierć. Lecz oni nalegali z wielkim wrzaskiem, domagając się, aby go ukrzyżowano. Ten, który nikogo nie skrzywdził, ani nie popełnił żadnego grzechu, pozostawiony jest obok zbrodniarza. Absolutnie niewinność jest czymś, czego nie potrafimy sobie wyobrazić. Pod adresem Jezusa wysuwane są zarzuty hipokryzją. Ma Belzebuba, władcy złych duchów, wyrzuca złe duchy. Jezus się nie broni. W milczeniu bierze na siebie swoje cierpienie. Bierze cierpienie za grzechy oskarżycieli, za grzechy podejrzliwych, za grzechy Barabasza, którego wybrał przekupny tłum. Ludzka wrażliwość ustawiła niewinność i grzech obok siebie i wybrała grzesznika.
Któreś za nas cierpiał.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja druga. Jezu bierze krzyż, Jezu, bierzesz krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Do krzyża drzewa boleści, hańby, śmierci, cichy Zbawiciel ręce, jak matka do dziecka wyciąga. Na ramiona zbolałe wkłada, tuli do siebie, bo taka wola Ojca Niebieskiego, bo w krzyżu zbawienie ludzi.
O Chryste, dźwigając krzyż swój, spoglądasz na mnie i mówisz: kto chce iść za mną, niech bierze swój krzyż na każdy dzień, bez szemrania i wstępuje ślady moje. Kieruj moje oczy, Jezu, ku sobie. Ucz mnie cierpieć w milczeniu, pokorze, kochać Ciebie także w cierpieniu.
Któreś z nas cierpi.
Stacja trzecia. Jezu, pierwszy raz upadasz pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Wycieńczony krwawym potem, bezsenną nocą, biczowaniem, cierniową koroną, obarczony ciężarem krzyża, potykasz się, Jezu, na drodze i upadasz. Popatrz, grzeszny człowieku, na Chrystusa, upada, by Cię podźwignąć, abyś nie rozpaczał w słabościach swoich codziennych. Jezu upadający, bądź moim powstaniem, moją nadzieją i siłą, bądź moim miłosierdziem. Bez pomocy Twojej nie poprawię się z wad moich, które tak bardzo zasmucają serce Twoje najczystsze. Cała moja nadzieja w Tobie, Jezu Chryste.
Któreś z nas cierpi.
Stacja czwarta. Jezu, spotykasz swoją Matkę Najświętszą. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Miłość prawdziwą poznaje się w cierpieniu. Nikt tak nie kochał Matki jak Jezus i nikt tak nie kochał Syna jak Matka Najświętsza. Opuszczony Jezu, podnosisz oczy, ujrzałeś Matkę swoją i zalane łzami pełne współczucia oczy patrzące na Ciebie, tym wzajemnym spojrzeniem pokrzepiły Cię, pokrzepiły Twoje najświętsze serce. Matko Bolesna Maryjo, gdy cierpieć będę, gdy smutek nieszczęście mnie nawiedzi, nie opuszczaj mnie, zwróć się ku mnie w ten czas, zwróć na mnie miłosierne oczy Twoje.
Któreś z nas cierpi.
Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga dźwigać Tobie krzyż, Jezu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Nie aniołów, ale biednego rolnika zmuszają oprawcy do pomocy Chrystusowi. I mnie na drodze życia widok biedy wzmusza, by spieszyć z pomocą bliźniemu. Coście uczynili jednemu z tych najmniejszych, mieście uczynili, mówił Jezus. Jezu pełen miłosierdzia, dobroci dla chorych, głodnych, opuszczonych, wdów, sierot, stwórz we mnie serce czułe, dla Ciebie obecnego w cierpiących, chorych, więźniach, potrzebujących, dla moich bliźnich. Stacja szósta. Weronika ociera twarz Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Z niewymownym żalem patrzy na oblicze Pana, spocone, znękane cierpieniem, zbroczone krwią. Prawdziwa miłość dodaje Weronice odwagi, toruje jej drogę, nie zważa na żołnierzy, na ludzi. Pragnąć choć odrobinę ulgi przynieść Jezusowi, ociera twarz Przenajświętszą. Jezu, przyjmujesz tę posługę miłości, hojnie nagradzasz wizerunkiem swoim. Jezu, jak jesteś dobry, daj mi łaskę, bym małymi uczynkami spełnianymi z miłości ku Tobie zasłużył sobie na odbicie wizerunku Twego w moim sercu, abym całe życie go niósł, abym nigdy go nie stracił i tak doszedł do Twojego Królestwa. Stacja siódma. Jezu, upadasz po raz drugi. Kłaniamy się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Wytężasz, Jezu, dający siły, by przez morze cierpień przenieść na barkach nasze grzechy, nasze zbawienie. Oczy Twoje zaszły mgłą, wyschłym ustom zabrakło powietrza. Stopy się plączą, zachwiał się i upadł znowu. Jezu, tyle razy przyrzekałem poprawę, zaś Ty tyle razy mi przebaczałeś. Znowu upadłem, moja pycha, chęć wywyższenia się nad innych, moja lekkomyślność przytłacza Cię tak boleśnie. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serce moje według serca Twego, bo Ty jesteś cichy i pokorny sercem.
Któryż za nas cierpiał. Któryż za nas cierpiał.
Stacja ósma. Pan Jezus pociesza płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Grono wiernych matek przeciska się przez tłum, zbliża do Chrystusa i na widok Jego boleści wybucha głośnym płaczem. Łzy kochających serc niosą Mu w ofierze. Zaś czułe serce Jezusa wzrusza się na ten objaw współczucia. Ma dla nich słowa pociechy i przestrogi. Nie płaczcie nade mną, ale nad sobą i synami waszymi. Zbawicielu mój, widokiem Twej męki skrusz serce moje do żalu serdecznego za grzechy moje i bliźnich, które były przyczyną Twojej gorzkiej męki.
Któryż za nas cierpiał.
Stacja dziewiąta. Panie Jezu, padasz po raz trzeci. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Smutna procesja krzyżowa zbliża się ku górze śmierci. Idąc pod górę padasz, Jezu, zemdlony tak boleśnie, że o własnych ludzkich siłach dźwignąć się nie możesz. Przekleństwa, kopanie nogami, szarpanie za sznury nie podniosły cichego baranka. Ten upadek najcięższy to mój grzech nałogowy, popełniany od lat, może lekceważony. Oby nie był przyczyną mojego upadku wiecznego. Jezu pełen miłosierdzia, podaj mi rękę swoją, bo o własnej mocy powstać nie mogę.
Któryś za nas cierpiał.
Stacja 10. Jezus szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Pan nieba i ziemi, który przyodziewa lilie, karmi, okrywa ptaki, ludzi odarty z szat, żółcią napojony od niewdzięcznych, palą Zbawiciela jak ogień odnowione rany biczowania. Gorączka, za co cierpi Chrystus? Za grzechy nieczystości, niewstrzemięźliwości, które najbardziej poniżają człowieka. Baranku niepokalany, to ja powinienem stanąć na miejscu Twoim. Zmiłuj się nade mną, Jezu. Tyś obnażony z szat, abym ja był okryty szatą łaski i miłości. Okryj ciało i serce moje skromnością w myślach, uczuciach, słowach, postępowaniu.
Któryś za nas cierpiał.
Stacja 11. Jezu, jesteś do krzyża przybity. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Te ręce dobrotliwe, co chleb rozdawały, dzieci tuliły, błogosławiły. Teraz są rozciągnięte na krzyżu, gwoźdźmi przykute. Te stopy, co się trudziły, grzeszników szukały, gwoździe grube rozrywają. Oto zapłata za miłość i dobroć. Kto ciężko grzeszy, na nowo krzyżuje Chrystusa. Jezu miłosierny, ratuj mnie od niewdzięczności względem Ciebie. Od grzechu ciężkiego zachowaj mnie, Panie, od grzechu przeciwko Duchowi Świętego ratuj mnie, Jezu.
Niech będą ukrzyżowane namiętności moje, ale nie Ty, Jezu mój kochany.
Któreś za nas cierpiał.
Stacja 12. Jezu, umierasz na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Oto na Kalwarii odprawiana jest uroczysta, krwawa, najświętsza ofiara. Sam Zbawiciel odprawia tę mszę za ludzkość, za mnie. Modli się za mną do Ojca, modli się za tych, którzy Go ukrzyżowali, za grzeszników, którzy bluźnią, upajają się grzechem. Umiłował mnie i wydał samego siebie za mnie. Kona opuszczony, bym ja nie był opuszczony w godzinę śmierci, odrzucony od ludzi, bym ja nie był odrzucony od Boga, ubogi, bym ja był bogaty i zbawiony, abym był dziedzictwem Królestwa Niebieskiego. Jezu mój, za tę nieskończoną miłość kocham Cię, ufam Tobie i wierzę w Ciebie.
Któreś za nas cierpiał.
Stacja 13. Jezu, jesteś zdjęty z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Cierpienia Twoje, Jezu, się skończyły, a matki bolesnej spotęgowały na widok Twojego martwego ciała, Jezu, ciała swojego Syna złożonego na jej łonie. Jakiego Jezusa ludziom dała, a jakiego jej oddają. Wy wszyscy, którzy przechodzicie, zobaczcie, czy jest boleść jako boleść moja. Najświętsze ciało bez kropli krwi, całe podarte ręce i nogi przebite, serce otwarte. Matko bolesna, niepokalanymi łzami zmywasz te rany Jezusowe, których grzechy moje były przyczyną. Ulituj się nade mną, uproś mi nawrócenie.
Któreś za nas cierpiał.
Stacja 14. Jezus złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Ostatnia stacja na tej kalwaryjskiej drodze życia to grób. Uklęknę przy grobie Zbawiciela mego, by adorować Najświętsze Ciało. Jezu mój, dziękuję Ci za wszystko, coś dla mnie uczynił, za każdą kroplę krwi, za życie w ofierze za mnie złożone, za drogę krzyżową za mnie i dla mnie przebytą. Ofiaruję Ci moje serce, mój rozum, moją wolę. Oderwij mnie od grzesznego świata, a przywiąż do siebie, bym szedł odtąd śladami Twymi aż do skonania. Matko Bolesna, prowadź mnie jak dziecko za Jezusem ukochanym, aż do Królestwa Bożego.
Który za nas cierpiał. Zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpiał. Zmiłuj się nad nami.
Panie Jezu Chryste, prowadzisz wiernych na całej ziemi we wszystkich kościołach. Podobną drogą krzyżową ukazujesz swoją śmierć, ukazujesz ukrzyżowanie, poniewieranie, wyszydzanie, opuszczenie przez wiernych, najbliższych, a także przeze mnie. Pragnę całą duszą odtąd należeć do wiernej gromadki miłośników Twoich, miłośników Twojej męki, Twojego serca przebitego. Pragnę oddać Ci całe moje serce. Pragnę być Cyrenejczykiem, Weroniką, Magdaleną, by Cię pocieszać, by Ci wynagradzać za zniewagi, by Cię kochać ponad wszystko, abyśmy mogli otrzymać odpust zupełny w intencjach Ojca Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. O Boże, módl się za nami grzesznymi. Módlmy się. Boże, Ty udzielasz duchowej pomocy nam, słabym ludziom, spraw, abyśmy z radością przyjęli łaskę odnowy, którą udzielasz przez rozważanie męki Pańskiej, świadczyli o Twoim miłosierdziu przez gorliwe życie, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Rozważanie drogi krzyżowej. Zaczerpnęliśmy, rozważaliśmy drogę z wydawnictwa Instytutu Teologicznego Księży Misjonarzy. Opracowanie Wacław Piszczek. Niech Wam wszystkim Pan Bóg błogosławi, niech błogosławi, chroni nas ode złego, da nam zachować w sercu miłość do Jezusa, również cierpiącego, do miłość do drugiego człowieka, aby to miłosierdzie Boże było większe niż grzech, a każdy dzień naszego życia nasza ufność w Boga, żeby nie miała końca. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.
Zawitaj ukrzyżowany, Jezu Chryste przez Twe rany, Królu na niebie, prosimy Ciebie, ratuj nas w każdej potrzebie. Zawitaj ukrzyżowany, Jezu Chryste przez Twe rany, Królu na niebie, prosimy Ciebie, ratuj nas w każdej potrzebie. Zawitaj ukrzyżowany, Jezu Chryste przez Twe rany, Królu na niebie, prosimy Ciebie, ratuj nas w każdej potrzebie.